Cześć, z tej strony Sonia Majchrzak, a dzisiaj ze mną mentorka Trampek na giełdzie, Agnieszka Jaworska-Martycz.
Dziękuję, dzień dobry i dziękuję za zaproszenie.
Nie tylko mentorka, bo robi dużo innych ciekawych rzeczy. Może zechcesz nam opowiedzieć trochę o tym.
I co ja robię? No w tej chwili robię bardzo wiele rzeczy. Mój cały background to jest rynek kapitałowy, gdzie właściwie całą swoją przygodę zaczynałam jeszcze w czasie studiów, a więc od wprowadzania, w firmie konsultingowej, jeszcze jako studentka pracowałam, która wprowadzała spóły do obrotu publicznego i giełdowego, tutaj właśnie w Warszawie. To była połowa 90. lat i właściwie to dalej zdeterminowało już całą moją przyszłość zawodową. I byłam z tym rynkiem związana cały czas. W ostatnie 12 lat spędziłam w bardzo dużej międzynarodowej korporacji, w Towarzystwie Funduszy Inwestycyjnych i tam się zajmowałam współpracą z międzynarodowymi korporacjami, wprowadzając, przygotowywując programy emerytalne, a więc edukacja, ale też i to wsparcie przy budowaniu długoterminowych inwestycji. I to zostało ze mną do dziś, bo już w ostatnich 4 latach skupiam się głównie w kilku miejscach, z którymi jestem związana, na edukacji finansowej, w szczególności skupiając się na dzieciach, kobietach i osobach starszych. Uważam, że to jest niezwykle ważne, w szczególności jeżeli patrzymy na naszą dzisiejszą wiedzę i świadomość tego w ogóle, jak budować swoje bezpieczeństwo finansowe. Jeszcze jest to ważniejsze pytanie w kontekście zmian demograficznych i tej długowieczności, która nam towarzyszy, no to której się trzeba z różnych perspektyw przygotować, zdrowia, swojego rozwoju intelektualnego, ciągłej nauki, otwartości na to, co się może w przyszłości wydarzyć, bo te zmiany są tak dynamiczne jak nigdy wcześniej. No i również trzeba zadbać o swoje bezpieczeństwo finansowe. Więc to są te moje główne korowe tematy dziś.
Jest tego wiele, widzę. Zagadnień jest całkiem sporo, a jakby mogła Pani coś więcej o instytucji, w której Pani pracuje, powiedzieć.
Dobrze. Jestem w zarządzie Instytutu Emerytalnego, to jest think tank, który zajmuje się właśnie edukacją finansową, edukacją w zakresie ubezpieczeń społecznych. Celem jest analiza, komentowanie zmieniającego się prawa w tym zakresie, jak również wskazywanie na potrzebę budowania bezpieczeństwa finansowego długoterminowego właśnie z powodu zmian demograficznych w Polsce i właściwie w całej Europie i znacznie szerzej. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt to jest Rada do Spraw Polityki Senioralnej, w której jestem członkiem i sekretarzem prezydium przy KPRM-ie.
No i tutaj skupiamy się przede wszystkim znowu na budowaniu strategii długowieczności. Choć oczywiście polityka senioralna może nam się wiązać zupełnie z czymś innym, to tak naprawdę polityka długowieczności, strategia długowieczności jest bardzo szerokim tematem, do którego powinniśmy się wszyscy przygotować w kontekście właśnie starzejącego się społeczeństwa w Polsce i tej zmiany struktury demograficznej, jaką już dzisiaj obserwujemy. Również w kontekście bardzo niskiego poziomu dzietności. No, to wszystko determinuje mnóstwo zmian w naszym życiu, w tym, co nas otacza na rynku pracy. Tu jest jeszcze ten duży element rynku pracy, który jest też mi bardzo bliski, czyli tego, jak pracodawcy, w jaki sposób przyszli obecni pracownicy powinni otwierać się i zmieniać właśnie na te zmiany, generalnie fundamentalnie wychodzące od zmian w demografii. Więc to są te tematy, które są mi w tej chwili najbliższe. Oprócz tego jestem w Krajowym Centrum Edukacji Finansowej, w zespole, który zajmuje się długoterminowym oszczędzaniem i inwestowaniem. Tu również zastanawiamy się, w jaki sposób wprowadzać, rozszerzać edukację, aby właśnie zwracała uwagę na ten element długowieczności, długoterminowości w kontekście finansowym, ekonomicznym. To są cały czas parametry, które są chyba nie dość u nas dobrze społecznie rozpoznane, mówiąc bardzo delikatnie, bo wszystkie te postawy, które dzisiaj obserwujemy w naszym społeczeństwie, no są niewystarczające, jak się okazuje, żeby tą świadomość mieć i tak sobie planować swoje życie finansowe, zawodowe, żeby tą wizję swoich zmian na różnych etapach cyklu życia uwzględniać dzisiaj. Niezależnie czy mam lat 20, 30, nawet 40 i 50. Myślimy częściej tu i teraz niż to, co jest przed nami.
O, wracając troszeczkę do tych finansów, jak Pani uważa, jaką rolę ubezpieczenia i Pani instytucja pełni na rynkach kapitałowych?
Myślę, że o tyle dużą, że uświadamiamy, przynajmniej taką mamy misję i cel, żeby uświadamiać potrzebę planowania długoterminowego. W szkole uczymy się bardzo wielu ważnych rzeczy. Nie chcę kwestionować wielu przedmiotów, które są w szkole, które nas rozwijają. Natomiast cały czas brakuje nam takiego myślenia w kontekście szerszym niż tylko przedmiot, zdany egzamin, dostanie się na, nie wiem, do kolejnej klasy, na kolejny etap swojej edukacji. Więc to cały czas, do czego zachęcamy, to jest ta dużo większa otwartość po prostu na to, co się na świecie dzieje, bo spotkając tak wiele osób, dzieci, młodzieży, różnych osób, zbyt mało patrzymy na to, jak nasz świat jest skonstruowany, jak wiele czynników, które wydaje nam się, że są nieistotne, wpływają na nasze życie.
Również w kontekście przyszłości zawodowej, w kontekście rynku pracy, w kontekście finansów. Więc taka otwartość, to czego w szkołach brakuje dzisiaj, do czego namawiamy, żeby właśnie otwierać dzieci i nauczycieli na tą zmianę, na tą otwartość obserwowania tego w takim poczuciu, że to jest normalna, otaczająca nas rzeczywistość, nie powinna nas to paraliżować, ale powinno nas skłaniać do tego, żeby zastanawiać się w takim razie, okej, co ja mogę z tym zrobić, na co ja w tym obszarze mam wpływ. Tego mi mega brakuje i to są w kontekście instytucji, które reprezentuję w tej chwili, do tego zmierzamy, żeby patrzeć na nasze tu i teraz w kontekście przyszłości i otaczającego nas świata i obserwować te wszystkie zmiany, które się dzieją społecznie, technologicznie, geopolitycznie. No to są rzeczy, które są z nami codziennie, a dynamika tych zmian jest dużo większa niż kiedykolwiek.
Faktycznie wiele osób skupia się za bardzo na codzienności i sytuacjach bieżących. Mało kto, wydaje mi się, patrzy tak w przód i otwarcie na przyszłość, co się może wydarzyć. Też mało kto pewnie się zastanawia, w co można zainwestować. Mamy teraz szeroko rozwijające się spółki, na przykład STEM, nowej technologii. Czy uważa Pani, że niektóre są warte uwagi bardziej? Jakby mogła Pani opowiedzieć?
W ogóle myślę, że cała kwestia STEM-u to jest taki ogromny temat, który stał się nawet modny, prawda? W szczególności, że te nauki, no brakuje ich nam właśnie w tym szerokim kontekście, nie tylko jako przedmioty, jako zjawiska, ale jako po prostu sposoby na życie, prawda? Otaczająca nas rzeczywistość. Nauka, technologia, matematyka, inżynier, to jest wszystko to, co nas dotyczy w kontekście bieżącego życia. Więc zdecydowanie uważam, że na spółki, które reprezentują ten obszar, przedmioty, które reprezentują ten obszar, albo kolejne nowe przedmioty, które mogłyby się pojawiać w szkołach, w życiu, no, są niezwykle istotne i powinny być przedmiotem inwestycji na rynku kapitałowym, ale również wsparcia z różnych instytucji publicznych, spółek venture capital i wszystkich podmiotów, które mogłyby wspierać finansowo, bo to jest ten obszar, gdzie również przy rozwijaniu nowych pomysłów, nowych projektów ten pieniądz jest potrzebny i to z całą pewnością jest dużym obszarem też do dyskusji, ale z całą pewnością tak, to jest obszar, który na naszym rynku kapitałowym powinien być trochę bardziej obecny. Chciałabym, żeby było więcej takich nowoczesnych sektorów. Dominują na polskiej giełdzie jednak cały czas te tradycyjne, ale jest również to światełko w postaci tych nowych. Jeszcze chciałabym ten STEM tak odczarować i sprowadzić właśnie na ziemię, że tak samo jak STEM, długoterminowe inwestowanie, rynek kapitałowy, oszczędzanie, w ogóle ta długowieczność, te wszystkie tematy, które poruszyłaś, zadając mi pytania, że niezwykle ważne w tym całym obszarze jest to, co my bierzemy z naszego domu.
O STEM-ie możemy gadać w domu przy każdej rzeczy, prawda? Przy zdarzeniach fizycznych, przy kwestiach wpływania nauki na nasze bieżące życie, na matematyce w przypadku procentu składanego i budżetu domowego i odkładania pieniędzy. Więc te wszystkie obszary powinny być również tematami, które powinny być dotykane w rozmowach z dziećmi przez rodziców, przez dorosłych. W zwykły, prosty sposób. To nie musi być trudne, nudne i wręcz abstrakcyjne, a wręcz przeciwnie.
Właśnie to jest ta otwartość, mi się wydaje, i długo, długo idące poglądy, takie patrzenie w przód.
Tak. Przekonania, znaczy mówimy o przekonaniach, które blokują nas w myśleniu w przód, o przyszłości, prawda?
Tak. Tak, także podsumowując, należy się nie bać trudnych tematów, takich jak spółki STEM. Być otwartym. Coś może jeszcze dodasz?
Wiesz co, myślę, że pracujmy wszyscy nad tym, żeby niezależnie od wieku mieć właśnie tą otwartą głowę, nie bać się krytycznego myślenia i rozmawiać ze sobą. Nie bójmy się w ogóle zadawać pytań. Wszystkie my dorośli ludzie często się zamykamy i żyjemy w jakichś, no mamy pewne maski tego swoich pozycji społecznych, swoich różnych ról, które pełnimy, podczas gdy właśnie takie inicjatywy, wydarzenia jak te, które za nami, Trampki na giełdzie, właśnie sprowadzają nas wszystkich na tą ziemię, dosłownie na ziemię, gdzie robimy wspólnie z dzieciakami, z młodzieżą projekty. Obecność tych dzieci, rozmowa z nimi jest dla nas wszystkich niezwykle otwierająca, więc nam wszystkim dorosłym życzę, żebyśmy zaczęli patrzeć na świat trochę przez pryzmat dzieci, młodzieży, słuchali ich, rozmawiali z nimi, żebyśmy się wszyscy od siebie nawzajem uczyli, bo w to wierzę, że tutaj tą wymianę mamy sobie do zaoferowania bardzo dużo, więc ta wymiana jest nam tu bardzo potrzebna i otwierajmy się na nią.
Zgadzam się. Nazywam się Sonia Majchrzak, a ze mną Agnieszka Jaworska-Martycz. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki serdeczne.